Wspaniała akcja, która zapoczątkowała w naszej firmie w ogóle taką wielką uważność właśnie na sprawy związane z rodziną, z człowiekiem. Tak naprawdę te 2 godziny to był taki, bym powiedziała, mały, inspirujący element, który spowodował, że na przykład w tym roku zorganizowaliśmy działania na rzecz rodziny, na rzecz człowieka, które trwały tak naprawdę 2 miesiące, tak? Bo był to zbiór różnych webinarów, akcji takich edukacyjnych, które były właśnie poświęcone w maju właśnie całej rodzinie. Później to tak fajnie przeszło płynnie, ponieważ po maju jest czerwiec, więc Dzień Dziecka, więc też właśnie było kolejnych kilka działań związanych w kierunku właśnie naszych dzieci i rodzin. I tak naprawdę, jeszcze tak podsumowując, można powiedzieć, że ogólnie firma jest nastawiona na rodzinę. To też jest bardzo istotne, żeby jakby wiele, wiele działań, które organizujemy, były głównie właśnie wokół rodziny, bo tak naprawdę to jest też jakby dla nas najważniejsze i to ta rodzina daje nam siłę do tego, żeby po prostu działać, pracować i w ogóle jakby inspirować się tym, tak? Także jeszcze z takich przykładów myślę, że mamy takie prezenty na przykład dla świeżo upieczonych matek, ojców, tak? Mamy gratulacje. Na przykład wspieramy osoby, które po dłuższej nieobecności wracają do pracy i też mają swoje obawy, lęki, więc też troszkę więcej czasu trzeba im poświęcić. I myślę, że w ogóle ogólnie firma przygotowuje osoby, które nawet pełnią rolę mentora do tego, żeby właśnie wspierać emocjonalnie takie osoby, które właśnie mają małe dzieci, mają na przykład starszych członków rodziny, czyli są takie, mają podejście elastyczne, bym powiedziała, w zależności od potrzeb danej osoby, tak? To jest takie podejście indywidualne. Także myślę, że z tego jestem dumna. Samo to, że sama też mam trójkę dzieci i nigdy nie spotkałam się z tym, żebym nie mogła z czymś sobie poradzić, tak? Co dotyczyło na przykład takich sytuacji nagłych w mojej rodzinie, tak? Zawsze miałam tą możliwość, żeby po prostu sobie z tym poradzić i nigdy praca jakby z tym u mnie nie kolidowała. Także też chyba jestem takim przykładem tego podejścia firmy, takiego bardzo elastycznego.